Odcinek ósmy przyniósł łzy, okrzyki radości, jedno zaskakujące pożegnanie. Kto opuścił parkiet? Barbara została wyeliminowana. Dwa wyjątkowe występy, kilka bezpiecznych wyników, jeden taneczny pojedynek, który zdecydował o wszystkim. Tomasz i Izabela zatańczyli paso doble, zdobyli 32 punkty od jurorów. Jurorzy chwalili za kreację aktorską, zwracali uwagę na słabą jakość tańca. Katarzyna Zillman, Janja Lesar i Anita Sokołowska rozpaliły parkiet porywającym taniec współczesnym. Dwie pary zagrożone eliminacją. Barbara kontra Tomasz. W dogrywce jurorzy obejrzeli kluczowe momenty. Porównywali technikę, chemię i opowiadaną historię. Panel zagłosował. Decyzja niekorzystna dla Barbary. Reakcja Barbary, która przyjęła wiadomość z zaskoczeniem. Podziękowała partnerowi, podziękowała fanom. Obiecała dalej tańczyć poza parkietem. Fani byli podzieleni. To był już czas fani podzieleni. Szokujące odejście. Co dalej? Rywalizacja zaostrza się. Spodziewajcie się większych emocji, bardziej ryzykownych podnoszeń. Jurorzy podkręcają atmosferę i wymagania. Chcecie pełne zestawienie punktów i reakcji? Piszcie w komentarzach. Subskrybujcie, aby otrzymywać szybkie podsumowania. Wrócimy z momentami z odcinka 9 oraz tańcami, których nie możecie przegapić.